I równomiernie dmuchaj w ustnik Drive Guard, po czym na skali możesz odczytać wynik. Dopuszczalna zawartość alkoholu we krwi w Polsce wynosi 0,2 promila. Jeżeli przekroczyłeś dopuszczalny limit, wskazówka jest w czerwonym polu i zapala się czerwona lampka ostrzegawcza. Drive Guard działa na baterię i ma podświetlaną skalę, więc można go używać nawet w nocy. Zanim uruchomisz swój samochód, a wypiłeś nawet małą ilość alkoholu, skorzystaj z Drive Guard i sprawdź zawartość alkoholu we krwi. Czy warto tracić zdrowie, życie lub choćby prawo jazdy? Produkt posiada roczną gwarancję producenta. Cenę tego praktycznego urządzenia oraz numer, pod którym można je zamówić, podajemy na ekranie. Możesz również złożyć zamówienie na karcie pocztowej pod adresem Telezakupy Mango 81 364 Gdynia, skrytka pocztowa 32. Termin realizacji zamówienia od 7 do 14 dni.
Będziemy pili piwo, będziemy grali w karty.
Ha, ha, hi, hi, hej, że hola! Niech każdy się dowie, że śmiech daje zdrowie. Niechaj znikną smutki, żale, uśmiech zaś króluje stale. Wyścig kawalarzy, dowcipnisiów, żartownisiów, czyli maraton uśmiechu. Czas zacząć.
W tym programie podobał mi się najbardziej konferencjer, który w ogóle nie przyszedł.
Maraton uśmiechu. Jutro o 18:30. Klejnoty carów Rosji w rękach szalonego generała Orłowa mogą posłużyć do wywołania III wojny światowej. A na pięknej wyspie ośmiorniczka już prostuje.